E, dobrze, bo wychyl... Jezus Maria, ciągle mnie denerwuje ten znacznik nagrywki. E, jeszcze dam go sobie może tutaj bardziej na dół. Dobrze. E, patrzcie, patrzcie. Nieważne. Ja, dobrze. Clear. Co jest? A, ja źle komendę wpisałem. Myślałem, że ktoś jest na serwerze i mi ukradł topa. Um, skeleton. No head. Co? Cio? Wither. Wither golem. Wow. Jezus Maria, jakie mody są. Wither gun? What the hell? Dobrze, chcę teraz przetestować netherowe stworzenia, bo ja wiem, że tutaj nie wszystkich przetestowałem, a więc sobie tutaj zrobię summon ilu... Albo nie, zostawię to na później. Teraz yy, roz, rozbójnik, przywoływacz, ym, och, o, jajo, przyzyw, przywoływacz, endermit, rozbójnik, dewastator, yy, rybik, a guardian może jeszcze. Gdzie to jest? To jest... Nie. To też nie. Kurde, czekajcie, muszę zajrzeć na Minecraft Wiki. Okej, już wiem, jak to się nazywa. To się nazywa obrońca oraz Summon Re... Raid. Nie, nie ma takiego moba, pomimo tego, że jest jakby boss. A tutaj jesteś. Ja tutaj mam tego dla ciebie. No. Teraz tego. What? Haha! Co on zrobił? Basiek! A i teraz weksy. Dobra.